Cześć, witam Was w kolejnym odcinku tutaj Chipster kropka P L i zapraszam do oglądania. W tym odcinku pokażę Wam kolejną teksturkę. I tak pewnie ci, co oglądają, już pewnie znają tę rozpiskę wszystkich bloków. No, no i idziemy. Według mnie teksturka jest, no, nie najgorsza. Taka jakby śmieszna trochę. No ale nie do grania na dłuższy czas. No, zdecydowanie na moje nie do grania na dłuższy czas. No. O Jezu, przepraszam Was naprawdę za te lagi. Bardzo mi się podobają ogólnie obrazy. Ten. Tutaj ten, tak, to jest inny. Taki. No, bardzo spoko niektóre rzeczy wyglądają, ale no jednak nie wszystkim się tak super podobają. No, nie powiem, że jest to świetne, no ale jest to po prostu najgorsze. No, da się przeżyć. Wcale nie jest aż tak mocno źle. Główki takie dziwne trochę. No więc przejdziemy do... Dobrze. Więc jeszcze mi się tak laguje przez ten deszcz. O, dobrze. I tak od razu wam to przedstawię. No. Lagi na maksa. O, o, o. Nie. A nie, rzeczy się niektóre ruszy.
Dobrze, przepraszam za błędy i wrócę jak naprawdę. Dobrze, dzień dobry, witam Was po mm, problemach technicznych. No, po prostu Minecrafta mi skraszowało i nie... No, Minecrafta mi po prostu skraszowało. A więc, no, może przejdziemy od razu do Creeper, nietoperz. Pokaż buźkę. To jest chyba, tak, to jest N P C. To jest taka krowa z takimi oczami. To jest ocelot, który patrzy na dupę krowy, okej. Kostka magmy, kurczak bez oczu. Hmm. Silverfish, piesek. No, kostka magmy. Kałamarnica. Krowa też ma takie oczy. Halo? Pani owieczka? No, to jest owieczka. Pająk jaskiniowy, Enderman, Big Zombie, Wiedźma, Slime, Zombie, Pająk i nasz braciszek szkielet. Co mnie dziwi jednak jedna rzecz. Co to jest? No właśnie. O, jak widać, czasami się rodzą z takimi hełmikami. O, proszę, tutaj hełmik. No, a więc komentujcie, subskrybujcie i cześć!